Cześć. Dzisiaj następny etap kursu. Mamy już podpiętą do tej pory domenę do hostingu. Mamy zainstalowanego WordPressa. Dzisiaj pokażę Ci podstawowe ustawienia. Pokażę Ci też, jak tutaj się robi wpisy, jak się tworzy podstrony. Więc tak, logujemy się na, na panel. Logujemy się za pomocą tego adresu, czyli wpisujemy adres domeny W P myślnik admin. Wpisujemy login, hasło wcześniej ustalone przy instalacji i logujemy się. A strona wygląda na chwilę obecną tak. I lecimy po kolei. Tutaj na początku mamy aktualizację. E, pojawiają nam się one tutaj automatycznie. E, pokazuje, które wtyczki akurat na przykład można zaktualizować. E, pokazuje się, że na przykład jest nowa wersja WordPressa. E, warto tutaj czasami wejść i zaktualizować. E, lecimy po kolei. Więc tak, mamy najpierw wpisy. Tutaj mamy wyświetlone wszystkie wpisy. Możemy sobie tutaj również wpisy dodawać albo tutaj, albo tutaj. Dodaj nowy wpis. <clears throat> Więc tak, ten podstawowy wpis usuwamy. Można to zrobić na dwa sposoby. Albo robimy go, robimy to tak, że tutaj klikamy kosz i on nam się usunie. Ewentualnie na przykład jak chcemy usunąć kilka wpisów, to je wszystkie zaznaczamy. Wybieramy masowe działania, przenieść do kosza, zastosuj i hurtowo nam usuwa wszystkie niepotrzebne wpisy. No sobie zrobimy jeden przykładowy wpis, dodaj nowy. No i to tak na szybko, nie będę tutaj teraz pisał wszystkiego. Hmm. <clears throat> Dobra, wystarczy. Oj. Może inaczej, tak zrobimy. Cyk. Dobra. Klikamy opublikuj i patrzymy, co się zmieniło na blogu.
I mamy pierwszy wpis wyświetlony. Teraz tak, media. Tutaj na przykład można sobie wgrać hurtowo zdjęcia, które potem bardzo ułatwiają tworzenie fotoblogów. Potem się szybko dodaje z biblioteki zdjęcia do wpisów. Bardzo to ułatwia sprawę. A teraz strony. Nasz blog, w ogóle WordPress może za pomocą WordPressa, tak jak już wcześniej wspomnieliśmy, można sobie tworzyć strony, nie tylko blogi. Można wtedy nie używać wpisów jako takich, można to wszystko stąd wywalić. Można sobie stworzyć normalne strony i tutaj mielibyśmy akurat w tym szablonie wygląda to tak, że tutaj się dodają strony. A już Ci pokazuję, jak to się robi. Tutaj klikasz dodaj stronę. Ja sobie na przykład taką. Potem to uzupełnimy i klikamy opublikuj. I tutaj klikamy sobie dodaj nową. O. I klikamy opublikuj. I teraz automatycznie powinny nam się pojawić nowe strony. No i właśnie się pojawiły. Potem Ci pokażę, jak to porządkować, jak zrobić, żeby one się tutaj nie dodawały automatycznie, bo nie zawsze jak robimy sobie jakąś dodatkową stronę, chcemy, żeby to wszystko było tutaj e, widoczne. Ale to wszystko po kolei będziemy robić. Tak, komentarze. Tutaj można zarządzać komentarzami. My jednak tych komentarzy nie będziemy używać. Pokażę Ci w innym filmie. Komentarze takie facebookowe, one są dużo lepsze niż te tutaj z WordPressa, także tego w ogóle nie będziemy używać. Teraz wygląd. Tutaj mamy kilka rzeczy do ustawienia. Przede wszystkim możemy sobie zmienić motyw na jakiś inny. Na, na szybko sobie znajdziemy coś innego. Dodaj nowy motyw.
I tutaj możemy sobie wyszukiwać wśród motywów dostępnych za darmo. Można sobie też wgrywać motywy płatne. Jest kilka stron, gdzie takie motywy można sobie kupić. One są całkiem fajne. A w innej lekcji pokażę Ci, skąd takie motywy płatne również brać. No tutaj akurat który byśmy sobie wybrali. Na razie powiedzmy. Dobra, dajmy, że ten. I klikamy włącz. Wchodzimy tutaj, odświeżamy. To już powinien być nowy motyw. No, mamy wygląd strony zmieniony. Akurat tutaj nie pojawia się menu w ogóle. Tutaj mamy wpisy. To jest w sensie tytuły. Tu jest ten wpis, ale nie ma nigdzie menu. Ale to za chwilę dojdziemy do tego. Na wyżej zmienimy motyw. Personalizacja. Tytuł, opis witryny. Tutaj zawsze standardowo jest kolejna witryna oparta na WordPressie. No i tutaj wpisujemy sobie jakiś opis. Ten opis jest na przykład widoczny. Jak wrzucamy stronę na Facebooka, to ten opis nam się pojawia też, więc warto go zmienić, żeby nie było kichy, no bo to średnio to wygląda. Opis. Co byśmy tutaj dali? A tak. Nagłówka nie ustawiamy. Statycznej strony głównej na razie nie ustawiamy. Widgetów nie ustawiamy. Klikamy. Zapisujemy.
Powinno nam się już to zmienić. Zamykamy i lecimy dalej. Widget. Czyli to jest to, co nam się wyświetla tutaj na przykład. Meta. Ja tego nie potrzebuję, więc to wywalamy. Klikasz sobie tutaj odśwież i już tego nie ma. Jeżeli coś potrzebujesz tutaj dodać, na przykład jakieś pole, wyszukiwanie, albo na przykład e, pole tekstowe, to tutaj wszystko, o, na przykład pole tekstowe. Przeciągamy tutaj. Jest. Możemy sobie na przykład tutaj też wrzucić menu, jak to lubię. Ale nie będziemy teraz tutaj tego robić. Wrzucamy to stąd. Wsio. I tutaj możemy sobie coś wpisać na przykład. Um. I tutaj od razu sprawdzamy. No i mamy dodatkowe pole. No ale to na razie też nam nie będzie potrzebne. No ale dobra, na razie zostawimy. Menu. Nazwa menu. I teraz tak, żeby nam się to, co mówiłem wcześniej, do menu, które nam teraz zniknęło, nie dodawało automatycznie wpisy, tworzymy sobie nowe menu. Nazywamy go menu. Klikamy utwórz menu i mamy stworzone menu. I teraz tak, przykładowej strony nie dajemy, dajemy kontakt o mnie, dodaj do menu. I klikamy i oczywiście możemy sobie tutaj to w odpowiedniej kolejności. Nazwa menu. Tutaj można sobie, żeby automatycznie dodawało, ale nic tutaj nie dodajemy. Zapisujemy. W dalszym ciągu nie powinno nam się jeszcze ono pojawić. Zażądaj rozmieszczenia. I teraz tak, to menu wybieramy tutaj i klikamy zapisz. To jest nasze podstawowe menu.
I właśnie pojawiło nam się to nasze menu. Tak akurat jest w tym motywie, a w innych motywach może być inaczej. Może być tak, że to menu jest od razu tutaj widoczne. Zależy to od motywu. Akurat na tym motywie tak jest. I teraz lecimy do nagłówka. Nagłówek, czyli nagłówek to mamy, tutaj nie mamy nagłówka. A szczerze mówiąc, to nam nie będzie tutaj ten nagłówek potrzebny. Można sobie go zrobić, można sobie dodać jakiś obrazek. Ja tego nie używam z prostej przyczyny, dlatego że mm, źle to wpływa na pozycjonowanie. Lepiej jest tutaj u góry dać e, menu, e, no, które będzie, e, jeśli da, zrobisz to w ten sposób, lepiej ta strona Twoja będzie indeksowana w wyszukiwarkach. Jeżeli dasz obrazek, e, to raz, że mm, może to i fajnie wygląda czasami, ale jak dasz obrazek, to po pierwsze zajmujesz niepotrzebnie ekran e, obrazem, zamiast od razu wrzucić treść. I tak samo właśnie dla wyszukiwarek. Dużo lepiej jest, żeby tutaj by było menu, a nie obrazek, więc ja tego tutaj nie robię. Edytor. A tutaj jest to już a, opcja dla bardziej zaawansowanych użytkowników. Tutaj możemy sobie grzebać trochę w plikach szablonu, w plikach bloga. Dzisiaj nie będziemy się tutaj w ogóle bawić, bo jest to nam niepotrzebne na chwilę obecną. I następnie mamy tutaj wtyczki. Tutaj można sobie zainstalować różne ciekawe dodatki do bloga. Na przykład możesz sobie zainstalować wtyczkę, która Ci przerobi WordPressa na sklep. Możesz sobie tutaj w, na przykład jakbyś chciał dodać komentarze z Facebooka albo likeboxa z Facebooka, to wszystko tutaj się instaluje. Ale na razie nie będziemy tego tutaj robić. Użytkownicy. Tutaj też tak naprawdę, jeżeli tworzysz strony dla siebie, to jest Ci to w ogóle niepotrzebne. To nic nie zmieniamy. Narzędzia. Tutaj na dobrą sprawę też na początek nic nie zmieniamy. Um, ustawienia. Tu będzie, będą ważne rzeczy ogólne. To, to co zmienialiśmy tam, um, opis, można zmienić również i tutaj. E, gdyby się tutaj nie wpisał adres e, naszej domeny, na przykład jeżeli instalujesz e, najpierw WordPressa, potem podpinasz domenę, to tutaj trzeba koniecznie wpisać e, adres domeny, dlatego że potem przy wpisach, zwłaszcza jeżeli robisz na przykład jakieś fotoblogi, e, to będziesz miał bardzo dużo zabawy z, potem z podmienianiem linków. Także lepiej od razu wpisać tutaj adres właściwy.
Tutaj, tutaj, tutaj nic nie zmieniamy. W chwilę obecną a, ustawienia pisania. Mhm. To zostawiamy. Domyślna kategoria wpisów. Tu można zrobić sobie, jeżeli na przykład wpisy dzielisz na kategorie, można sobie zrobić domyślną kategorię wpisów. Dalej. Tutaj też nic nie zmieniamy. Czytanie. Można na przykład zrobić tak, że pierwsza strona na blogu będzie statyczna na przykład. Czyli na przykład mamy stronę o mnie, albo możemy zrobić tą przykładową stronę, albo na przykład, no nie wiem, niech strona o mnie będzie e, pierwszą stroną na blogu. I klikamy cyk, odśwież i mamy stronę o mnie. No ale na razie tutaj robimy stronę z wpisami. E, tutaj możemy ustawić, ile wpisów na blogu się wyświetla e, automatycznie. Ja to robię raz tak, raz tak. Na razie zostawimy sobie dziesięć. Um, I to tyle, jeśli chodzi o te ustawienia tutaj. Lecimy dalej. Dyskusja, czyli komentarze. Zezwól na komentowanie nowych artykułów. Nie zezwalamy, bo nie, w ogóle nie włączamy tych komentarzy. I w zasadzie, jeżeli to sobie kliknęliśmy, to reszta nam jest niepotrzebna. Tutaj to nam zostanie. I to będziemy musieli, jeżeli zrobiliśmy najpierw wpis, chociaż nie, dobra, jest dobrze. Kontakt, komentarz. To też będziemy musieli wyciąć. Tak, w kom-, we wpisach już jest, tylko w stronie. Dobra, jeszcze raz to sprawdzimy, czy tutaj w dyskusji jest dobrze. Dobra. Wrócimy tutaj na chwilę do mm, strony, żeby Ci pokazać od razu, o co chodzi. Bo tutaj domyślnie to się dodało. I tutaj mamy, tutaj mamy, gdzie to było, gdzie to było, gdzie to było. Hmm. A nie, dobra. A, już wszystkie strony.
Szybka edycja. I tutaj jest zezwól na komentarze. I tutaj też na przykład możemy dodawać do kategorii, zmieniać kategorię. I tutaj tak samo w kontakt, o, szybka edycja, zezwól na komentarze. Wyłączamy to. I tutaj powinno było się już zniknąć. Właśnie. Ok, wracamy tutaj do ustawień. Byliśmy na dyskusji, teraz media. Hmm, tutaj sobie ustawiamy wielkość obrazków. Póki co na razie nam to jest ustawienie niepotrzebne. No i tutaj bardzo ważne ustawienie, bezpośrednie odnośniki. Domyślnie wpisy robią nam się z takimi śmiesznymi znaczkami. Czyli na przykład jak mielibyśmy wpis, no to tutaj o, jest znak zapytania P równa się pięć. A jest to ważne, żeby zmienić na taki e, format wpisu, dlatego że będzie to lepiej indeksowane przez wyszukiwarki. I wchodzimy tutaj z powrotem, jak się już to zapisze, odświeżamy. No, klikniemy sobie tutaj. No. I mamy zamiast tego P pięć mamy jak zrobić kandyzowany imbir. I mamy, i mamy w zasadzie wszystkie ustawienia podstawowe bloga zrobione. Jest, jest, jest. Jeszcze o, komentarz na głównej stronie. Więc tutaj tak, wchodzimy we wpisy. Wszystkie wpisy. Szybka edycja. Zezwól na komentarze. Aktualizuję. I tutaj sobie, jak się tutaj wylogujemy, to zobaczymy sobie, jak to wygląda teraz. O. Loguj się. Dobra. I tak wygląda nasza strona na chwilę obecną. Oczywiście to jest jeszcze sporo rzeczy do poprawki, ale te wszystkie podstawowe e, ustawienia Ci tutaj pokazałem, więc działaj dalej. Cześć.